Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Bryła, to jest szybkie omówienie grup na Mistrzostwa Świata. Po zakończeniu play-inów tak naprawdę mniej więcej wiedzieliśmy, jak te grupy będą wyglądać, więc mieliśmy czas na to, żeby przetrawić te informacje, które do nas dotarły. Wydaje się, że w tym roku Mistrzostwa Świata są naprawdę, naprawdę mocno nastakowane, dlatego też no, możemy spodziewać się różnych wyników, wyników, których tak naprawdę nie spodziewa się zupełnie nikt, ale niektóre grupy no jasno nam pokazują, że są drużyny, które po prostu wyjść z nich muszą. Od razu patrzymy na grupę A, gdzie mamy G2 Esports, Griffin, Cloud9 oraz Hong Kong Attitude. Tutaj no okej, Hong Kong Attitude, drużyna z play-inów, która zaprezentowała się dobrze, jakby nie możemy powiedzieć, że zaprezentowała się źle, zagrała bardzo, bardzo fajną Ligę Legend, tylko że to może nie wystarczyć. Mamy G2 Esports, drużynę, która jest uważana za najlepszą drużynę gdzieś tam na świecie, drużynę, która w Europie totalnie zastępowała sobie przeciwników, no może poza tymi seriami na Fnatic, ale cały czas mamy w głowie to, że to jest drużyna, która idzie po ten Grand Slam, po ten czwarty wielki tytuł na scenie League of Legends. Jako pierwsza drużyna może tego dokonać. Zobaczymy, czy to się uda. Szczerze mówiąc, G2 Esports, no po pierwsze ma Jankosa, gościa, który rozgrywa najlepszy sezon w trakcie swojego życia, w trakcie całej swojej kariery, więc wcale nie zdziwmy się, jeżeli G2 Esports gdzieś tam zaprezentuje się nam bardzo dobrze. Oczywiście to będzie zależało też od mety, od tego, czy będziemy mieli dosyć niestandardowe piki, na przykład granie magami na dolnej alei, chociaż to już się troszeczkę stało standardem, ale no wiemy, Perkz, który grał przez większość swojej kariery na środkowej alei, gdzieś tam może wyciągnąć nam coś ciekawego. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, dla mnie G2 Esports jest tutaj faworytem tej grupy. Jeżeli chodzi o drugie miejsce, biją się pomiędzy sobą Griffin, koreański mistrz, a także Cloud9, czyli wicemistrz Ameryki Północnej. No i niestety, jako fan Cloud9 muszę to powiedzieć, Griffin z tej grupy wyjść po prostu musi. Tutaj nie ma innej możliwości. Oczywiście Cloud9 będzie biło się o to, żeby uzyskać jakiś pozytywny rezultat, żeby wyjść dalej, ale raczej wątpię, żeby tutaj Sneaky z kolegami miał okazję na to, żeby rzeczywiście okazać się być lepszym od G2 i koreańskiego Griffin. Hong Kong Attitude, no niestety, nie widzę tutaj szansy na awans. Grupa B, FunPlus Phoenix, J Team, GAM Esports i Splyce, czyli grupa, w której od razu widzimy, mamy tutaj faworyta, mamy drużynę, która zwyciężyć po prostu musi wszystkie swoje spotkania. FunPlus Phoenix, chińska drużyna, która no prezentuje się po prostu niebywale. Wszyscy, z którymi możemy jakieś wywiady poczytać, wszyscy, którzy jakoś gdzieś tam się wypowiadają, mówią, FunPlus Phoenix jest w tym sezonie faworytem Mistrzostw Świata i No, piosenka Mistrzostwa Świata nie bez powodu nazywa się Phoenix, prawda? Ale Chińczycy naprawdę grają bardzo, bardzo dobrą Ligę Legend, której no nie widzieliśmy, wydaje mi się, do tej pory. Jest to taka Liga Legend bardzo ułożona, która na pewno będzie miała ogromny wpływ na to, jak zaprezentuje się ta drużyna w trakcie fazy grupowej. Jeżeli chodzi o drugie miejsce, bo tutaj ten pojedynek będzie naprawdę wyrównany, wydaje mi się, że potoczy się to pomiędzy GAM Esports a Splyce. I chociaż no, J Team też jest zespołem, który gdzieś tam możemy uznawać za jakiegoś tam konkurenta dla GAM i dla Splyce, no to jednak mam wrażenie, że po pierwsze Splyce, drużyna z Europy, która no musiała się mierzyć z Fnatic, z G2, jednymi z najlepszych drużyn na świecie i też nie bez powodu znalazła się na tych Mistrzostwach Świata, rozegrała swoje mecze w trakcie play-inów i też gdzieś tam pokazywała nam się dosyć dobrze, choć oczywiście ta seria na UOL była dosyć taka średnia i nie możemy powiedzieć, że była w pełni bez problemu wygrana, ale jednak tutaj Splyce razem z GAM mogą powalczyć. GAM Esports, zespół, który wydaje mi się będzie takim nie tyle czarnym koniem, co zespołem, który może najbardziej nas wszystkich zaskoczyć ze wszystkich. I dlatego wcale się nie zdziwię, jeżeli awansują do kolejnego etapu. Mają świetnych zawodników. Levi, no to jest gracz, który naprawdę prezentował nam się, chyba mogę powiedzieć, że wybitnie gdzieś tam w lidze i teraz musi zaprezentować się po raz kolejny na swoim najwyższym poziomie. Do tego, kto gdzie, kogo stawiam, oczywiście przejdziemy zaraz, bo pokażę także swój pick'em. Grupa C, grupa śmierci, SKT, Fnatic, RNG i Clutch Gaming. Tutaj, no niestety, tym razem Clutch nie będzie miało jakichkolwiek szans. Play-iny jakoś się udało, ale teraz nie ma na to szans, żeby jakkolwiek konkurować z takimi potęgami. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że SKT w tym roku się obudzi, że w tym roku będzie rzeczywiście, pokaże, że to jest po prostu SKT, że to jest trzykrotny mistrz świata, że mają w swoim składzie Fakera, o którym cały czas mówi się, że to jest jeden z najlepszych graczy na świecie. RNG, drużyna, która ma bardzo dużo do udowodnienia. Tak samo zresztą chyba jak Fnatic, bo po zeszłorocznym finale no mamy mieszane odczucia co do tej drużyny. Oczywiście ten skład się troszeczkę zmienił. Wiadomo, nie ma już Capsa, czyli gościa, który naprawdę robił różnicę. Jest Nemesis, który też przecież grał bardzo dobrze, to jakby nie możemy na to narzekać. SKT tutaj moim zdaniem będzie faworytem grupy, ale jednak trudno cokolwiek przewidzieć, jak to będzie wyglądało. Grupa D, no to jest grupa bardzo ciekawa. DAMWON Gaming, drużyna, która musiała zagrać w play-inach jako ten trzeci koreański zespół, ten trzeci seed.
no <laughs> zaprezentowała się genialnie, tak jakby co, nie ma tutaj co mówić innego. Dlatego też tutaj DAMWON moim zdaniem będzie faworytem, a o drugie miejsce bić się będą Team Liquid i Invictus Gaming. ahq raczej nie ma na to szans. ahq, ok, jest to jakaś tam marka, którą znamy od lat, która prezentowała nam się bardzo fajnie na tych Mistrzostwach Świata wcześniej, ale jednak no nie w tym sezonie, tak? Liga Legend poszła na tyle do przodu, że teraz trzeba ustąpić miejsca kolejnym. Tutaj trzeba grać tak naprawdę o wszystko. Tutaj DAMWON dla mnie faworyt grupy, o drugie miejsce biją się Invictus Gaming, Team Liquid. Liquid, które przecież w Ameryce prezentowało się bardzo fajnie, wzmocniło swój skład względem poprzedniego sezonu. Mamy Jensena, mamy Double Lifta. No to nie są byle jacy zawodnicy, to są goście, którzy też chcą bardzo dużo nam udowodnić w tym sezonie. I Invictus Gaming, mam wrażenie, że po tych akcjach, które działy się w trakcie ostatnich tygodni czy miesięcy, no też muszą sporo nadrobić, muszą sporo rzeczy naprawić i mam wrażenie, że mogą nie dociągnąć, że w tym sezonie mogą mieć problem z tym, żeby wyjść z grupy. DAMWON, no co ja wam powiem, Showmaker, <laughs> po prostu to jest jakby drużyna Showmakera tutaj będzie naprawdę robić różnicę. Widzieliśmy to już w trakcie play-inów, które okej, były mieszane, to znaczy nie mieliśmy tam aż tak dobrej gry z ich strony, jak mogliśmy się tego spodziewać, no ale to był moment przetarcia, tak? Każda drużyna jakieś tam swoje problemy miała, ale fakt, że grałem w tych play-inach, daje nam taki dodatkowy plus przy ich nazwie, dlatego że już się wczuli troszeczkę w ten klimat Mistrzostw Świata, że troszeczkę pokazali nam, co przyszykowali, troszeczkę poznali, jak grają inne regiony, więc teraz DAMWON po prostu musi udowodnić, że rzeczywiście dobrze przygotowało się do Mistrzostw Świata. Jeżeli chodzi o mój pick'em, tak jak widzicie, raczej tu nie ma zaskoczeń, chociaż jest kilka kwestii, które chciałbym poruszyć. W grupie A G2 Esports, Griffin, Cloud9, Hong Kong Attitude. Stawiam to tak dlatego, że no wydaje mi się, że G2 Esports jest rzeczywiście najlepsze. To znaczy, że to, co nam pokazywali przez ostatni rok, w końcu się spłaci, że są gotowi na to. Oczywiście duża presja na nich ciąży, ale są gotowi na to, żeby po to Mistrzostwo Świata sięgnąć albo chociażby powalczyć o to w finale. Prawdopodobnie na koreańską drużynę, ale to jakby nigdy nie wiadomo. Griffin kontra Cloud9. Tutaj wydaje mi się, że Cloud9 jednak <laughs> będzie musiało uznać wyższość Griffin. No to jest koreańska drużyna, która troszeczkę zmieniła standardy, jeżeli chodzi o Światową Ligę Legend. To jest drużyna, która potrafi grać w tę grę. Cloud9 miało sporo niedociągnięć w trakcie letniego głównie splitu.
gdzie pojawiały się problemy z ustawianiem się nawet w trakcie teamfightów, więc dlatego wydaje mi się, że Griffin po prostu to wykorzysta. W grupie B FunPlus Phoenix oczywiście na pierwszym miejscu i Splyce na miejscu drugim. Splyce no ma dużo problemów. To jest drużyna, która jest dosyć niestabilna, a w zasadzie ma niestabilnych graczy, bo jeżeli możemy powiedzieć, że najstabilniejszym zawodnikiem był chyba Kobbe, tak mi się wydaje, że tak możemy powiedzieć, to jednak cała reszta troszeczkę, troszeczkę miała problemów. Chociażby Humanoid, który w trakcie play-inów szukał okazji do tego, żeby się pokazać. Oczywiście dla niego to jest jakiś tam kolejny krok w karierze, dla niego to jest pierwszy występ na Mistrzostwach Świata, więc ta presja może się pokazać, ale no próbuje być zbyt agresywny, przez co traci na tym cała drużyna. Chciałbym, żeby ta walka o drugie miejsce rzeczywiście wyglądała bardzo fajnie, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że Splyce no to jest dosyć bezpieczny wybór. GAM Esports zaskoczy, tylko pytanie, czy stracę na tym ja punkty w Pick'emie, czy też straci na tym widowisko, nie mając GAM w kolejnej fazie turnieju. Grupa C i tutaj mogliśmy się naprawdę bardzo długo zastanawiać nad tym, jak to ustawić, ale mimo wszystko stawiam na SKT na pierwszym miejscu. Drużyna, która prezentowała się nam bardzo dobrze, drużyna, która szuka swojego odkupienia, Faker ma bardzo dużo do udowodnienia i ten cały skład tak naprawdę to będzie dla nich prawdziwy sprawdzian. I sprawdzian no nie byle jaki, no mając w grupie Fnatic, RNG i Clutch, no trzeba się dobrze pokazać. Fnatic na drugim miejscu powyżej RNG. Myślę, że to jest kwestia takiego nastawienia się na to, że Europa rzeczywiście poszła do przodu i rzeczywiście może się pokazać dobrze na tych mistrzostwach świata. Chciałbym, żeby Fnatic po raz kolejny się nam bardzo dobrze zaprezentowało. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, no trudno niestety powiedzieć, ale liczę na to, że rzeczywiście Rekkles weźmie sprawy w swoje miejsce, w swoje ręce, że Broxah też się zaprezentuje nam tak, jak prezentował się wcześniej. Dlatego też Fnatic powyżej RNG, a o Clutch chyba nie musimy mówić, że grał po prostu słabo w trakcie tych play-inów i no było krok od tego, żeby się w tych play-inach nie znaleźć. Grupa D, DAMWON, Liquid, Invictus Gaming i ahq. Tutaj DAMWON, tak jak mówiłem, jest dla mnie faworytem tej grupy. Drużyna, która nie pokazała pełni swojego potencjału w trakcie play-inów, drużyna, która ma coś do, mówię po raz kolejny, coś do udowodnienia, każdy tutaj ma coś do udowodnienia, ale DAMWON grało nie do końca tak, jakbyśmy tego oczekiwali, ale to wciąż jest jedna z najmocniejszych drużyn na świecie. To jest drużyna z Korei, to jest drużyna, która chce zaprezentować się jak najlepiej i owszem, może mieć problemy z tym, żeby zająć to pierwsze miejsce, ale wydaje mi się, że w takiej grupie no nie ma tutaj wyjścia. Team Liquid, Myślę, że to też jest kwestia tego, że chciałbym zobaczyć amerykańską drużynę w playoffach. Jensen Doublelift grają bardzo dobrze, cały ten skład grał bardzo fajnie, nie miał sobie równych tak naprawdę w Ameryce Północnej i teraz czas to przełożyć na Mistrzostwa Świata. No sukces na MSI, teraz trzeba to wszystko przełożyć na Mistrzostwa Świata. AHQ ostatni, Invictus Gaming na miejscu trzecim. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej sprawiedliwe ustawienie. Zobaczymy, jak będzie. Wydaje mi się, że tego pick'ema już nie będę zmieniał. Oczywiście zapraszam Was na Weszło Esport, gdzie znajdziecie kilka tekstów na temat Mistrzostw Świata, także jakieś tam omówienia grup. Także my widzimy się wkrótce, bo mam dla Was kilka ciekawych tematów do omówienia. Dziękuję za dzisiaj. Koniecznie dajcie znać, jak Wy widzicie te Mistrzostwa Świata w tym roku. Może nie zgadzacie się z moimi opiniami, może nie zgadzacie się z moim pick'emem. Dajcie koniecznie znać. Pamiętajcie o wbiciu na socjalek, do których link znajdziecie w opisie. Łapeczki, subskrypcje i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.